Witam w kolejnym odcinku Doliny Ciemności, naszej formacji animatorów. Ostatnio jedna osoba powiedziała mi, że na Dźwiedziu Zambony jestem mniej ekspresywny, mniej wyrazisty, mniej się ruszam i ciężej jest mnie słuchać. Rozumiem, mam na razie kamerkę internetową, może, może w przyszłości uda się kupić normalną kamerę i w normalny sposób nagrywać. Oczywiście nigdy nie zastępuje normalnego spotkania, no ale szukamy jakichś też środków i miejsc, gdzie możemy się komunikować. Dzisiaj kolejny etap wchodzenia w naszą ciemność wiary, w doświadczenie ciemności wiary. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy powiedzieli o talentach. Jest to bardzo ciekawe ujęcie, ujęty temat przez księdza Dajczera, ale zanim o talentach, to najpierw o zaufaniu, bo to jest bardzo mocno powiązane i, i bardzo istotne. Najpierw dwie historie, czy dwa przykłady, czym jest zaufanie, jak je rozumieć. Pierwszy, taki bardzo poważny, dla mnie, którym mi też utkwił z mojego jakoś dzieciństwa czy, czy okresu dorastania, z książki Kamienie na szaniec, gdzie mamy historię trzech przyjaciół, trzech przyjaciół. Alka, Zośki i Rudego. I Rudy zostaje aresztowany przez gestapo, torturowany i w końcu jest słynna akcja pod Arsenałem, gdzie Zośka i, i Alek wraz z grupą przyjaciół odbijają więźniów, między innymi odbijają swojego przyjaciela. Tam jest kapitalnie pokazane to zaufanie, jak oni wzajemnie na sobie polegają, jak muszą się wzajemnie o siebie troszczyć. I to jest przykład relacji, w których musimy się uczyć zaufania. Bo człowiek nie jest w stanie funkcjonować bez zaufania drugiemu człowiekowi. Że on coś zrobi, że on się o mnie zatroszczy. I to jest pierwsze. I drugi przykład, który jeden z księży opowiada podczas sakramentu chrztu, czy przygotowania przed sakramentem chrztu. Mówi, kiedyś e, <coughs> przygotowywałem sakrament chrztu, tak opowiadał, i, i mm, mówię do mężczyzny, słuchaj, e, masz dziecko. Jeżeli komuś byś powierzył to dziecko, żeby się o nie zatroszczył, żeby się nim opiekował, a ten ktoś nie troszczyłby się o to, o to dziecko wystarczająco dobrze, by nie karmił go w odpowiednim czasie, nie dawał mu ciepłych ubrań, no wiele, wiele takich rzeczy, które, które są bardzo podstawowe i ważne. Co byś wtedy zrobił?
I ten człowiek tak bezpośrednio odpowiedział: spuściłbym łomot. Spuściłbym łomot. Naturalny odruch, zdrowy odruch, który mówi o miłości, jaką ten ojciec miał wobec tego dziecka. I ten ksiądz mówi, to tak samo Bóg zrobi, jak ty nie wychowasz tego dziecka po chrześcijańsku, po katolicku, bo do tego się zobowiązujesz przy sakramencie chrztu. Bo Bóg tobie ufa i tobie powierza to dziecko, i tobie powierza wychowanie katolickie. Jeżeli tego nie zrobisz, to Bóg spuści ci łomot, bo go zawiodłeś. E, może to nie jest w pełni dobra definicja zaufania, ale coś z tego jest. I teraz chodzi o nasze życie. Bóg każdemu z nas, tobie i mnie zaufał i dał nam życie. I dał nam miłość, dał nam relacje, dał nam talent. I mówił, i powiedział: daję ci łaskę, daję ci talenty, obracaj tym, jak tylko będziesz mógł. E, ja tobie zaufałem, znam cię, znam e, twoje słabości, znam twoje e, zalety, ja tobie ufam, daję ci łaskę, wiem, że mądrze to wykorzystasz. Bóg, który ci ufa. E, tak często my nie ufamy samym sobie, a Bóg nam ufa. I to jest pierwsze. I teraz Bóg nam ufa i nas obdarowuje. I od nas zależy, co my zrobimy z tym darem, który Bóg nam daje. Teraz drugi element. Co jest darem? Co może być darem w naszym życiu? Biblijnie jest mowa o, o talentach. O talentach. Talent w starożytności to forma monetarna, forma przekazywania pieniędzy. Jeden talent to bagatela trzydzieści cztery kilogramy złota. trzydzieści cztery kilogramy złota. Czyli to jest fura pieniędzy, mówiąc, mówiąc kolokwialnie. W dzisiejszym rozumieniu talent to jest coś, coś, co zostało w nas złożone. Zdolność jakaś intelektualna, manualna, pewna predyspozycja do czegoś. Tak, tak, tak mówimy w dzisiejszym, w dzisiejszym świecie, w dzisiejszej perspektywie. Zasadniczo to jest coś, coś pozytywnego. Na przykład ktoś ma talent do malowania, do śpiewania, do głoszenia konferencji, do prowadzenia samochodu. Mamy bardzo wiele talentów. Natomiast ksiądz Dajczer pokazuje coś, co jest dla mnie niemalże niewyobrażalne. Myślę, że dla wielu z nas.
pokazując czy pisząc takie słowa: talentem jest nie tylko otrzymanie czegoś, ale także i brak czegoś. Talentem jest nie tylko dostanie czegoś, ale także brak czegoś. O co w tym chodzi? Chodzi o to, że Bóg, dając ci coś, złożył w tobie talent, ale nie dając ci, ci czegoś, dał ci jeszcze większy talent. Na przykład e, zdrowie jest pewnym talentem, bo umożliwia mi e, działanie, funkcjonowanie, pomoc drugiemu, głoszenie Ewangelii. Ale choroba też jest darem, też jest talentem, bo umożliwia mi rozwój wewnętrzny, umiejętność łączenia się z Chrystusem w cierpieniu. E, śpiewanie jest darem, bo mogę chwalić Boga, e, ale brak umiejętności śpiewania też jest darem, e, bo e, otwiera mnie na prośbę drugiego o pomoc, bo uświadamia mi to, że nie jestem doskonały. E, I tak każdy element naszego życia, e, każde wydarzenie naszego życia, e, coś, co jest pozytywne, jest darem, ale pewien brak nasz wewnętrzny jest też darem. I, i tutaj chciałbym, żebyśmy się skupili na dwóch fragmentach biblijnych. Na fragmencie z listu do Rzymian, z ósmego rozdziału, list do Rzymian świętego Pawła, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Święty Paweł pisze tam tak. Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Współdziała we wszystkim dla ich dobra. To jest niesamowita Boża logika. Bóg współdziała dla twojego dobra w tym, że miałeś piękną, kochającą rodzinę. Dla twojego dobra. W tym, że trafiłeś do dobrej szkoły. Ale Bóg współdziała z tobą też w tym, że miałeś trudną rodzinę. Że może nie było tam relacji miłości. Może w tym, że poszedłeś do kiepskiej szkoły. Bóg współdziała dla twojego dobra w tym, że masz niesamowity dar i umiejętność modlenia się. I przychodzi ci to z wielką radością i z wielką siłą. Ale Bóg współdziała też w tobie w tym, że nie potrafisz się modlić. W tym, że siadasz i mówisz, moja modlitwa nie ma sensu, Bóg jej nie słucha, ja nie potrafię, ja nie umiem. To jest twój dar i to jest coś, przez co Bóg może współdziałać. Co trzeba zrobić? Przyjąć, zasymilować, zjeść, wchłonąć.
Zgodzić się wewnętrznie na to, że, że Bóg ma jakiś plan w tym, w tej perspektywie. Eliasz jest takim niesamowitym człowiekiem, który się na to zgodził. Niesamowita historia ze Starego Testamentu, z dziewiętnastego rozdziału, teraz nie pomnę, bodajże mm, drugiej, pierwszej Księgi Królewskiej, pierwszej Księgi Królewskiej, gdzie no, zapiera się Boga, gdzie przestraszył się królowej Izabel i, i uciekł, i po prostu zrezygnował z wychwalania Boga, z obrony Jego imienia i zdezerterował. I ucieka na pustynię, kładzie się i mówi: dość, Panie, dość mojego życia, zabierz mnie stąd, bo jestem grzeszny, jestem słaby. I przychodzi anioł, budzi go i stawia mu przy głowie dzban wody i podpłomyk. Eliasz wstaje, zjada podpłomyk, wypija wodę i kładzie się dalej spać. I sytuacja się powtarza. Znowu przychodzi anioł, znowu um, budzi Eliasza, znowu daje mu podpłomyk i dzban wody. On zjada, wypija i dopiero wtedy rusza w drogę. Rusza w swoją ciemność. Potem jest piękna historia wejścia do, do jaskini, gdzie przeżywa ową ciemność. Czyli zaczyna rozumieć i odkrywać jako dar swoją porażkę. I Bóg do niego przychodzi i tam są zapisane te piękne słowa: w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. Nie przez wicher ogromny, nie przez ogień, ale w lekkim powiewie. Bo Eliasz odkrył coś niesamowitego. Zrozumiał, że jego porażka stała się jego darem, jego talentem, czymś, co przemieniło jego życie. Zasymilował ją, zjadł. Kiedy mój brak zacznie stawać się dla mnie talentem? Kiedy przyjmę go, kiedy go zjem, kiedy go wpuszczę do wnętrza. Tak, nie potrafię się modlić. Tak, nie potrafię przebaczać. Tak, nie potrafię kochać. Tak, nie potrafię głosić Chrystusa. Tak, nie potrafię się zmobilizować do nauki. Panie, to jest mój talent, to jest mój dar. Ucz mnie akceptować to i udzielaj mi łaski, abym zrobił z nim to, co Ty chcesz. Pięknie o tym pisze ksiądz Dajczer w swoich rozważaniach, podając przykład świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, która strasznie bała się pająków, a musiała sprzątać miejsca, gdzie były pajęczyny, gdzie były pająki. I ona zapisywała w swoim dzienniczku, jaki to był moment przekraczania samego siebie, łamania swoich ograniczeń.
To był jej lęk przed pająkami, okazał się dla niej talentem, dla niej darem, bo mogła to ofiarować Chrystusowi, mogła przełamywać samego siebie i mogła robić coś, co sprawiało jej trudność. I teraz chciałbym, żebyśmy na koniec sięgnęli jeszcze do rozdziału, czy do, do Ewangelii Mateusza, do dwudziestego piątego rozdziału Ewangelii Mateusza, do wersetów od czternastego do trzydziestego. Nie będę czytał całego tego fragmentu, zajrzyjcie do niego sami. Tam jest opisana historia em, sługi, czy pana, który przywołuje swoje sługi i daje im talenty. pięć, dwa, jeden. Znamy tą historię. Ja kiedy medytowałem to słowo, to się nad tym zastanawiałem. Nad postawą tych, tych ludzi, tego, co się tam dzieje. I pierwsze, co jest, zaufanie Pana. Zaufanie tego, że On powierza im te talenty. Drugie, co jest? Zaufanie tych dwóch ludzi, bo oni nie są pewni do, po tym, że jeżeli puszczą w obieg te pięć talentów i te dwa talenty, to dostaną tyle samo, dostaną zwrot, zarobią coś. To jest też ich, ich ryzyko. I trzecia postać tego człowieka, ostatniego, który zachował swój talent, który nie zaczął go rozwijać, który nie potrafił dostrzec tego, co dostał. I to jest trudne, ale zastanawiałem się, co by się stało, gdyby on puścił swój talent w obieg i Pan by wrócił i on mówi: Panie, dostałem twój talent, puściłem go w obieg, starałem się, walczyłem, straciłem, przegrałem, mam puste ręce. Myślę, że Bóg jest na tyle miłosierny, że jeżeli zobaczy, że autentycznie się staraliśmy, autentycznie walczyliśmy, to, to nawet jeżeli byśmy stracili nasz talent, ale o niego walczyli i starali się go pomnożyć, to Bóg jakby przemieni to w cudowny sposób. To jest jedno. Ale potem, kiedy dalej wchodziłem w to, w to słowo, no przecież Bóg współdziała we wszystkim dla tych, którzy go miłują. We wszystkim. I tak myślałem, jeżeli on autentycznie chciałby pomnożyć ten swój talent, jeden talent, to nie byłoby możliwości, żeby, żeby przegrał. Nie byłoby możliwości, żeby, żeby przyniósł puste ręce. Bo jeżeli jest z Bogiem, jeżeli Bóg współdziała, jeżeli ja autentycznie się staram, nawet jeżeli mam odrobinkę, to Bóg z tej odrobinki może, może przynieść niesamowite dary, może przemienić y, świat. Bo Bóg zawsze posługiwał się tym, y, co nie jest w oczach świata. Y, tym, co jest słabe, tym, co jest grzeszne, tym, co jest ułomne, y, tym, co jest niedoskonałe.
Posługiwał się tymi, którzy potrafili odkryć swój brak, swój talent, który wyrażał się nie w wielkich zdolnościach, ale w umiejętności otwarcia na łaskę. I na koniec pytania, które myślę, że mogą jakoś cię poprowadzić i pomóc ci odkrywać to wszystko, co jest treścią tej katechezy. Popatrz w swoje serce. Popatrz, co jest twoją zaletą, co ci wychodzi, co jest twoją zdolnością. Potem popatrz, co jest twoim brakiem, czego nie potrafisz robić. Może nie potrafisz się modlić, może nie potrafisz przebaczać. Aczkolwiek myślę, że łatwiej będzie nam powiedzieć to, czego nie potrafimy, niż to, co potrafimy. I co na koniec? I na koniec pomyśl i popatrz na historię swojego życia, jak Bóg współdziałał w tym. Przez twoją słabość, przez twój talent, który jest trudny. Jak potrafił, jak dawał ci szansę otwierania się na innych. Nie wiem, może, może miałeś, miałaś trudności w domu, trudne sytuacje. A potem się okazało, że dzięki temu mogłeś, mogłaś zrozumieć kogoś. Prosta rzecz. I na koniec, tak pół żartem, sytuacja, którą mieliśmy ostatnio na wykładzie. W pewnym kontekście jeden z chłopaków mówi, żeby ser był dobry, musi mieć dziury. Żeby ser był dobry, musi mieć dziury. I chodziło o to, że żeby, żeby człowiek był dobry, autentycznie otwarty na Boga, musi też zgodzić się na pustkę, na swoje słabości. Bóg współdziała we wszystkim. We wszystkim. Z tymi, którzy Go miłują. Uwierz w to, że twoja słabość, twoje talenty to nie tylko to, co um, potrafisz, ale też to, tego, ale też to, czego nie potrafisz. I w takim odkrywaniu y, ogromu talentów, jakimi nas Bóg obdarzył, y, tobie i sobie życzę.